Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Siemanko. No, dzień dobry, że nawet, nawet mówię, takie ciężkie czasy nastały, że nawet Mikołaj musi zaiwaniać na prezenty dla dzieci. <laughs> Ho, ho, ho! <laughs> No, takie czasy. Więc docencie to, co macie. Taką piękną dziewczynkę spotkałem. Jezu, chodź ty dziwko. Nie chcę, już nie. Speszyła się, taka piękna jest. O Jezu. Tak się metrem zapierdala w ostatni dzień starego roku. Czekam, kurwa, na skoka, żeby się wjebać, bo nie ma na bilet. <laughs> Przepraszam. <laughs> No czy może ktoś stąd wyjść łaskawie? <laughs> Także kochani, szczęśliwego nowego roku, wszystkiego co najpiękniejsze, życzę wam Tomuś, nieważne jakby nie było źle, beznadziejnie nawet, to jest tylko chwila, tylko chwila. I zaraz wszystko się zmieni. Właśnie, to jest próba, czas, ten czas to jest czas próby. Dokładnie. Patrzę, o, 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 o. O, nie zdążyłem. <laughs> No także tak. Tak się kaszle. trzynasta trzynaście. Proszę mnie nie zapraszać na żadne sylwestry, bo mi dzisiaj to mnie nie stać nawet na szampana. <laughs> Miłego. Nadjeżka. Jebnął mi ktoś na dwadzieścia koła papy. Tak właśnie. I mogę powiedzieć śmiało, że to były ochłapy, bo ja się odbiję. Odbiję się, a ty? Już nie będziesz miał drugiej szansy. Słuchajcie, kochani, kotka byłem sprzedać, ale nikt nie chce go kupić. trzynaście miesięcy ma, jakby ktoś tam chciał, to za koło dwieście oddam na szybkości. Przed Sylwestrem. Po Sylwestrze trzy i pół. A później to nie wiem, za piątkę. Kochani, dobrze wie, że nie oddamy Julianka.
Wyprowadzam.
Króla Juliana, to ty mi kazałaś się wyprowadzić, bo kot przyjechał.
Idę się spakować. Ja się, ja się wyprowadzam. Ja się wyprowadzam.
Bo ja nie mogłem się, pod, się podporządkować zwierzęciu, bo, bo pokochałaś kotka bardziej ode mnie. Wiesz co?
Bo kot nie obserwuje innych dup na Instagramie.
Ale taka jest moja praca. Niestety, musisz to zrozumieć. Ktoś mnie wrzucił w takie życie i musiałem się odnaleźć, a przy okazji tego nieszczęścia w nieszczęściu, największym szczęściem byłaś ty, kochana. Moja najdroższa. Więc zrobię wszystko dla ciebie i dla Juliana.
Nic Dobra, dobra, siemanko.
To na razie. Podejdź później po mnie.
Nic, no co mam nagrywać, jak bidasz piszy, okradli mnie wszyscy komornicy. Ja teraz... Nie dzwońcie do mnie po pieniądze, bo ja nie mam pieniędzy.
Tomek, podejdź po mnie o dwunastej.
Dobrze, nie ma problemu, Mareczku. Siemano. No, bieda aż piszy, dlatego w Monako za rokiem fioletowe chipsy. Na razie ktoś mnie cyknął na dwie dychy, ale stracił na tym cztery. Bez zbytów wchodzę na chwilę na górę, po linę i lecę się wieszać. Także szczęśliwego nowego, ale już beze mnie mam depresję. Proszę mnie nie męczyć. Urzędy skarbowe, komornicy i nikt inny. Zostawiam na tym świecie po sobie potomka i to tyle. Potomka, czyli potomku, co zostanie mój syn. Amen. Kochani, szczęśliwego nowego roku. Wszystkiego co najpiękniejsze, spełnienie marzeń przede wszystkim, ale to marzenia musicie sami realizować, pomóc im, bo same się nie spełnią. Tak już wygląda życie i nie jest łatwe. To już wiemy wszyscy my dorośli. A ja dzisiaj siedzę w domu, bo nie chcę, żeby moje dziecko miało tak jak ja miałem, jak byłem mały i robię wszystko, żeby zmienić los mojej partnerki, mojego dziecka, mojej żony, że to brzydko brzmi partnerka, mojej żony, mojego dziecka i swój również przy okazji, bo kiedyś nie byłem w stanie, nie byłem na tyle silny, żeby to zrobić. Dzisiaj z jej siłą i z jej pomocą mogę powiedzieć śmiało, że mi się udało, a się zrymowało, żeby było mało. Mickiewicz się kłania. Happy New Year. Także kochani balangowicze, bawcie się jak zawsze dobrze, nigdy słabo, zawsze na maksa. Co was nie zabije, to was, was wzmocni, to was wzmocni właśnie. A my siedzimy z kotkami, bo wzięliśmy na własną odpowiedzialność kotka. Julian ma na imię. Gdzie jest Julian, kochanie? Co?
No, śpi sobie z Marusią i to pilnują.
Kukuruga, Boże, jak on jest piękna. No. Idziesz po Julka? Dobra, dawaj go. To zobaczcie, jaki mamy pięknego nowego kotka. Domownik nowy. Jest, co zrobił?
Zrobił? Złapał mnie tak łapą za polik i mnie polizał.
No.
<laughs> Przeuroczy.
Tak? No, także Julek tak wygląda właśnie. Julian. Julian. O, nie bój się, myszulku. O, Julek jest fajny, bardzo przyjazny, tylko ciężko mu się zaadaptować. Jak cały czas Marusia go zaczepia.
Nie, wiesz co, no sobie leży przy nim, pilnuje jej, ale nic więcej.
<laughs> Tak? To jesteś piękna, Nadia. Może jest taka piękna.
Dobranoc. Także Maciuś, Marek, Śródmieście Południowe, wszyscy, Krzysiu, cały Śląsk, Katowice, Grzesiu, od kotka, który miał być kotką. Okazało się, że jest <laughs> kurwa kotkiem. Boże, to jest takim pięknym. Ważne, że poszedł w dobre ręce. Wszystkim bliskim. Timba. No wszystkich pozdrawiam, wszystkich. Jimmy. Ja to już wchodzę zupełnie inaczej w nowy rok. W domu, normalnie. Były plany inne, ale zmieniłem je w ostatniej chwili.